Szczepan?
Co, co Ireczka chciała?
Szczepan, a ty nie mogłeś wybrać jakiego innego utworu do odegrania? Przecież nasz teatr.
No, no, no ale czekaj, no ale, ale co ty byś chciała odegrać?
Tylko ja muszę tę zbroję teraz. Wiem. Może trzy siostry Czechowa.
Tak, no trzy naraz?
Ja wiem. No może być po kolei.
Czekaj, Irka, ale co ja bym w takim razie grał? No co?
Czy nie, czy, czy ja wiem?
No, a, znaczy, a kiedy poszły na wojnę?
Ja, oni, one nie, to się te nie poszły na wojnę.
No,
No wojska nie poszły.
no, a dlaczego?
Szczepan, bo to są kobiety.
No, a, a ich brat?
To jaki brat?
No, no ten Czechow, no.
Ale one nie miały brata, to się tylko tak mówi, że to trzy siostry Czechowa.
Czekaj, Irka, a on miał te, te siostry i on je opisał, tak?
Nie, Szczepan, on sam je wymyślił.
A, a jest tam jakaś wojna albo coś, coś dla prawdziwego mężczyzny? No?
No. O, pożar.
No co? No to rozumiem. Nie ma wojny, ale za to jest kurwa tygrys.
Szczepan, ale tam nie ma tygrysa!
To w takim razie kto pożarł? Proszę mi powiedzieć, kto pożarł siostry Czechowa? Jeszcze nie wiem, ale na pewno będę cię, Irka, dobrze wspominał.
Kocie, odejdź, odejdź!